Witajcie, poszukiwacze prawdy. Nazywam się Chris Klinsky. W dzisiejszym odcinku naszego programu śledczego zanurzymy się w mroczne i burzliwe wody jednego z najbardziej sensacyjnych konfliktów ostatnich miesięcy – rozpadu sojuszu między Donaldem Trumpem a Elonem Muskiem. To historia pełna intryg, ambicji, zdrady i potencjalnych spisków, które mogą wstrząsnąć fundamentami amerykańskiej polityki i gospodarki. Co tak naprawdę kryje się za tym konfliktem i jakie będą jego konsekwencje dla świata? Na początku 2025 roku świat patrzył na Donalda Trumpa i Elona Muska jak na duet nie do pokonania. Trump, powracający na fotel prezydenta, i Musk, najbogatszy człowiek na świecie, wydawali się idealnymi partnerami w misji zrobienia Ameryki wielką ponownie. Musk, który przez lata krytykował Trumpa, nagle stał się jego największym zwolennikiem. W 2024 roku wpompował w kampanię Trumpa ponad 250 milionów dolarów, a po wygranych wyborach został mianowany specjalnym doradcą i szefem Departamentu Efektywności Rządu, zwanego DOGE. Widzieliśmy ich razem w Białym Domu, na wiecach, a nawet podczas startu rakiety SpaceX. Musk ze swoim synem na ramionach brylował w gabinecie owalnym, a Trump nazywał go jednym z największych innowatorów wszechczasów. Ich bromance, jak nazywali to media, wydawał się niezniszczalny. Ale coś poszło nie tak, bardzo nie tak. Pierwsze pęknięcia pojawiły się w marcu 2025 roku. Musk, jako szef DOGE, wprowadzał agresywne cięcia w federalnej biurokracji. Agencje rządowe traciły fundusze, pracownicy byli zwalniani, a programy zamykane. Dla wielu był to dowód na to, że Musk realizuje wizję Trumpa odchudzenia rządu. Ale za kulisami rosły napięcia. Trump zaczął dostrzegać, że Musk zamiast być lojalnym wykonawcą, zachowuje się jak niezależny gracz. Według doniesień Musk chciał przedłużyć swoją rolę w Białym Domu, mimo że jako specjalny pracownik rządowy miał ograniczenie do 130 dni. Trump odrzucił tę prośbę, a to był pierwszy zgrzyt. Czy Musk czuł się niedoceniony, a może Trump zaczął postrzegać go jako zagrożenie? Sytuacja eskalowała, gdy Musk dowiedział się o tajnych briefingach Pentagonu na temat Chin, w których nie uczestniczył. Według Steve'a Bannona, byłego stratega Trumpa, punktem zwrotnym był moment, gdy Trump odmówił Muskowi dostępu do planów ataku na Chiny w potencjalnej wojnie. W tym momencie wszystko się zmieniło, miał powiedzieć Bannon.
Musk, który ma ogromne interesy w Chinach przez Teslę, mógł poczuć się zdradzony. Czy Trump celowo odciął go od kluczowych informacji, by ograniczyć jego wpływy? A może Musk chciał wykorzystać swoją pozycję w Białym Domu, by chronić swoje biznesy za granicą? To prowadzi nas do pierwszej teorii spiskowej. Czy Musk został odsunięty, bo Trump podejrzewał, że jest zbyt blisko chińskiego rządu? Ale prawdziwy wybuch nastąpił na początku czerwca 2025 roku, kiedy Musk publicznie zaatakował sztandarowy projekt Trumpa, ustawę budżetową zwaną One Big Beautiful Bill. Ta ustawa, która przeszła przez Izbę Reprezentantów, ale utknęła w Senacie, miała wprowadzić ogromne obniżki podatków, podnieść limit zadłużenia i zrealizować kluczowe obietnice Trumpa. Jednak Musk nazwał ją obrzydliwą abominacją i pork filled, czyli pełną niepotrzebnych wydatków. Twierdził, że ustawa podkopuje jego wysiłki w DOGE i zwiększy deficyt budżetowy o 2,4 biliona dolarów w ciągu dekady, co potwierdziła analiza Congressional Budget Office. Musk posunął się nawet do tego, że zagroził finansowaniem kampanii przeciwko republikańskim kongresmanom, którzy poprą ustawę. To był cios w samo serce administracji Trumpa. Trump, który przez kilka dni milczał, w końcu odpowiedział. W gabinecie owalnym, podczas spotkania z kanclerzem Niemiec Friedrichem Merzem, powiedział: Elon i ja mieliśmy świetne relacje, nie wiem, czy nadal je mamy. Oskarżył Muska o to, że ten sprzeciwia się ustawie tylko dlatego, że usuwa ona ulgi podatkowe dla samochodów elektrycznych, co uderza w Teslę. Elon wiedział o tym od początku, stwierdził Trump, sugerując, że Musk działa z pobudek osobistych. Ale to, co wydarzyło się później, wstrząsnęło wszystkimi. Trump zagroził na Truth Social, swojej platformie, że obetnie miliardy dolarów w rządowych kontraktach i dotacjach dla firm Muska, Tesli, SpaceX i Starlink. To najłatwiejszy sposób na zaoszczędzenie miliardów, napisał. W odpowiedzi Musk rzucił bombę. Stwierdził, że Trump pojawia się w aktach Epsteina i że to rzekomo powód, dla którego dokumenty te nie zostały w pełni upublicznione. Miłego dnia, DJT, zakończył swój post na X. To oskarżenie o związki z Jeffreyem Epsteinem, skazanym przestępcą seksualnym, było jak granat wrzucony w sam środek ich konfliktu. Choć brak dowodów na poparcie słów Muska, a Trump zaprzeczał jakimkolwiek powiązaniom, to plotka ta wywołała burzę. Demokraci w kongresie natychmiast podchwycili temat, żądając ujawnienia wszystkich dokumentów Epsteina.
Czy Musk naprawdę ma dostęp do jakichś tajnych informacji, a może to desperacka próba zdyskredytowania Trumpa? Niektórzy spekulują, że Musk, mając dostęp do rządowych danych przez DOGE, mógł natknąć się na coś kompromitującego. Inni twierdzą, że to blef, sposób na odwrócenie uwagi od jego własnych problemów. Kolejna teoria spiskowa dotyczy finansowych konsekwencji tego konfliktu. Po groźbach Trumpa akcje Tesli spadły o ponad 14%, co kosztowało Muska około 20 miliardów dolarów z jego osobistego majątku. Inwestorzy Tesli zaczęli panikować, a jeden z nich, Ross Gerber, napisał na X: Elon myli się, myśląc, że ma taką władzę jak Trump. Musk odpowiedział groźbą wycofania statku kosmicznego Dragon, używanego przez NASA do misji na Międzynarodową Stację Kosmiczną, choć później wycofał się z tej deklaracji, pokazał, jak bardzo jego firmy są kluczowe dla rządu USA. SpaceX odpowiada za wynoszenie satelitów wywiadowczych, a Starlink jest używany nawet w Białym Domu. Czy Musk szantażuje rząd, grożąc paraliżem kluczowych operacji? A może Trump celowo chce osłabić Muska, by zmniejszyć jego wpływ na amerykańską politykę? Nie można też pominąć wątku psychologicznego. Eksperci, jak psycholog z The Conversation, wskazują, że obaj mężczyźni to narcystyczne osobowości, które nie tolerują konkurencji. Ich sojusz był oparty na wzajemnym podziwie, ale gdy Musk zaczął krytykować Trumpa, ten poczuł się zdradzony. Pogarda jest najlepszym predyktorem rozpadu bliskich relacji. Czytamy w analizie. Musk mógł poczuć się urażony, gdy Trump odrzucił jego propozycje, jak użycie Starlink do kontroli ruchu lotniczego czy nominację jego kandydata na szefa NASA. Trump z kolei mógł uznać, że Musk, który nazywał się pierwszym kumplem prezydenta, próbuje go przyćmić. Czy ten konflikt to tylko starcie ego, czy może kryje się za nim coś głębszego? Przejdźmy teraz do konsekwencji. Ten konflikt ma potencjał, by wstrząsnąć nie tylko amerykańską polityką, ale i globalną gospodarką. Po pierwsze, zerwanie kontraktów z firmami Muska mogłoby sparaliżować kluczowe programy rządowe. NASA bez SpaceX miałaby problem z dostępem do ISS, a Pentagon straciłby możliwość wynoszenia satelitów. Starlink, który stał się integralną częścią infrastruktury komunikacyjnej, również jest na celowniku. Jeśli Trump zrealizuje swoje groźby, czy USA staną się bardziej zależne od zagranicznych dostawców? A może to tylko gra polityczna, by zmusić Muska do uległości? Po drugie, Musk może użyć swojej ogromnej fortuny i platformy X z ponad 200 milionami obserwujących, by finansować kampanię przeciwko Trumpowi i republikanom w wyborach w 2026 roku.
Już teraz zapowiedział, że rozważa stworzenie nowej partii politycznej, która reprezentowałaby 80% Amerykanów w środku. To mogłoby podzielić elektorat republikanów i osłabić pozycję Trumpa. Ale czy Musk, który jeszcze niedawno był postrzegany jako Dark MAGA, naprawdę jest gotów przejść na stronę demokratów? Niektórzy twierdzą, że jego krytyka Trumpa to tylko przykrywka dla większego planu przejęcia kontroli nad narracją polityczną w USA. Po trzecie, ten konflikt uwypukla niebezpieczeństwa związane z uzależnieniem rządu od prywatnych firm. SpaceX, Starlink i Tesla są kluczowe dla amerykańskiej infrastruktury, ale są kontrolowane przez jedną osobę – Muska. Jak pokazał incydent z 2023 roku, gdy Musk odmówił Ukrainie użycia Starlink w ataku na rosyjskie siły, jego decyzje mogą mieć globalne konsekwencje. Czy USA za bardzo oddały kontrolę nad strategicznymi aktywami w ręce jednego człowieka? I co się stanie, jeśli Musk zdecyduje się użyć tej władzy jako broni przeciwko Trumpowi? Na koniec wróćmy do wątku Epsteina. Choć Musk nie przedstawił dowodów, jego oskarżenie może być początkiem większej kampanii dezinformacyjnej. Jeśli ma dostęp do jakichkolwiek kompromitujących informacji, może użyć ich, by szantażować Trumpa. Z drugiej strony Trump, który kontroluje rządowe agencje, może zlecić śledztwa przeciwko Muskowi, na przykład w sprawie jego statusu imigracyjnego czy kontraktów rządowych. To wojna dwóch tytanów, w której obaj mają narzędzia, by zadać sobie nawzajem ogromne szkody. Co to wszystko oznacza dla nas, zwykłych ludzi? Ten konflikt pokazuje, jak bardzo polityka i biznes są dziś splecione. Decyzje dwóch miliarderów mogą wpłynąć na ceny samochodów, dostęp do internetu, a nawet bezpieczeństwo narodowe. Czy jesteśmy świadkami zwykłego starcia ego, czy może gry o władzę, która zmieni układ sił na świecie? Jedno jest pewne, prawda jest gdzieś tam i my, poszukiwacze prawdy, musimy ją znaleźć. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeśli podobał Wam się ten materiał, dajcie lajka, subskrybujcie kanał i zostawcie komentarz z Waszymi teoriami na temat tego konfliktu. Czy Musk działa sam, czy może jest pionkiem w większej grze? A może Trump ukrywa coś, co Musk chce ujawnić? Do zobaczenia w następnym odcinku Poszukiwacze Prawdy. Trzymajcie oczy szeroko otwarte.